Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i dzisiaj w sklepie 8 listopada 2022 roku i co, dzisiaj mamy Eteria za 1200 wraz z nowym stylem czarująca, tak on się prezentuje, proszę bardzo. Dalej mamy kryształowa różdżka bojowa za 800, plażowa wiedźma za 1200, topór gwiazdora za 800, zero za 2000, punkt zerowy za 500. Dalej mamy anielica za 2000, niebiański za 500, cnota za 800, malcore za 1500, złe oko za 1200 i zestaw wieczna walka za 3000. Księżniczka Rozalia z rodu ryb za 1200. Dalej mamy kolczasta konwojentka za 800, badum-tss za 200, terapia tańcem za 800, ciuchcia za 600, mój idol za 200. No i co? Pakiet zadaniowy są Aidy, Polo, Pan Miszuk, Królowa Summer, Mecha Morty i to tyle. Także co, widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemaneczko.